Słuchajcie, nie wiem, czy to jest dzięki tej suszarce, ale A1, pierwsza warstwa, zobaczcie, jak to wygląda. No przecież to jest jakaś petarda. Patrzcie się na to. 100% idealnej warstwy. Dosłownie, słuchajcie, 100%. No, przecież to jest aż niemożliwe. Dobra. Weźmiemy sobie, poderwiemy tutaj narożnik. O. Dobra, i spróbujemy sobie. No, przecież to jest sztos jakiś. Kurde, czy to by tak zrobiło jakaś, znaczy jakaś, to by dzięki temu tej suszarki tak by było? Kurde, no ciężko mi w to uwierzyć, no ale powiem wam, że ta warstwa jest idealna. Wcześniej miałem takie tutaj chropowatości miałem, nie? Miałem chropowatości i nie było tak to idealne, ale teraz, no, przeszło samo siebie. Super. Co wy o tym w ogóle myślicie? Dajcie komentarz, czy wasze A1 mini, kurczę, no też taką piękną pierwszą warstwę robią. No to przecież to jest szok. Rewelka, rewelka. A i ogólnie ta moja A1 jest na sprzedaż i możecie ją znaleźć sobie na OLX-ie. Także jakby ktoś był zainteresowany, zapraszam.